Hejka wszystkim, z tej strony Tilde, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem w S S O. I słuchajcie, dzisiaj przygotowałam dla Was film, w którym pokażę Wam, czym różni się ja od większości graczy w naszej grze. Ale oczywiście jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym przedstawić Wam trzech ostatnich subskrybentów. Jest to Jakub T, Madzia Gędziara i Itzuza jedenaście. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za subskrypcję, a jeżeli to Ty chcesz się znaleźć w tym, na tej liście w następnym odcinku, to koniecznie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. A ja Wam bardzo dziękuję, że jest Was tak dużo, bo już wbiliśmy osiemset subskrypcji. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam Was już do filmu.
La la la. La la la. La la la. La la la. La la la.
Okej, tak więc to by było już na tyle w tym filmie. Oczywiście, jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i włączcie dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. Wbijajcie także na serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie, oraz na mojego Instagrama i TikToka. A ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!